Serdecznie witam wszystkich hodowców. Znowu my tutaj się chcieliśmy pokazać, co tam u nas nowego w hodowli. Dzisiaj tak z rączki może ponagrywam. Dzisiaj to na karmę przez ostatnie 3 dni szło nasze błotko. Do tego jeszcze tam ze 2-3 łyżeczki dosypywałem takiego białeczka. I najważniejsze co jest, to codziennie ta karma była czymś tam zwilżana. I załóżmy, tu mamy, nie, to akurat są gryty, tutaj mamy tu, a tu akurat mamy czy Belwimin, do tego Wispumin i to codziennie dajemy na karmę, żeby bo te samczyki czasami ganiają te samiczki, nie dają im tam minerałów podziobać, tak żeby miały taki cały czas stały dostęp nawet do tych sypkich minerałów i codziennie coś tam na karmę damy i codziennie czymś tam zalewamy i wtedy zasuszamy minerałem właśnie jakimiś minerałkami, żeby te gołąbki miały całkowity dostęp. U mnie karma troszkę w lotowym, troszkę inna jak w rozpłodowym. U Dariusza to już taka tylko typowo rozpłodowa, on tam daje, nie bawimy się. U mnie to idzie, załóżmy tam mieszanka różnych tych właśnie rozpłodowych, jeszcze resztka jakiejś pierzeniówki została, coś tam jeszcze jakieś resztki gdzieś byliśmy, kupiliśmy, taka mieszanka, do tego dochodzi połowa diety specjal, pół na pół mniej więcej, żeby te gołąbki takimi się za mocno nie zapasły, bo planuję już w tygodniu będziemy próbowali pierwsze obloty robić, żeby nie były za ciężkie. Fajnie, w fajnej formie są, jak widzicie, zakupy dokonane, w futru jest zapas potężny, starczy nam teraz na cały sezon. Tu też w hobokach już ponamieszywane karmy, także no, tak to u nas wygląda teraz też bardzo spokojniutko. Zaraz przelecimy się po gołębniczkach, pokażę Wam, jak to wygląda. No jest fajnie, wszystko układa się bardzo fajnie, nie ma tam jakichś większych problemów z parowaniem i tak dalej. Także tutaj Wam może pokażę, jak to u Dariusza najpierw wygląda. Dariusz tam coś tam magikuje, a Skubie jakieś tam warzywka siedzi, a ja tutaj Wam, koledzy, pokażę, jak u niego wygląda pierwszy gołębniczek. Może Dariusz do nas przyjdzie, coś powie na temat u niego. No widzicie już u niego gołąbki już położyły wczoraj gdzieś około 20 par, jak mi powiedział, położyły pierwsze jajeczka. Pokażę Wam, jak teraz ten rozpłód wygląda. Nie wiem, nie pamiętam, czy pokazywałem to. Tu na razie mamy ten przód tak zamknięty, on będzie do góry podnoszony. Jak już wszystkie pary zniosą jajka, to wtedy podniesie to Dariusz do góry i będą miały wyjście. Teraz na razie jeszcze zostawiamy, żeby tych cel pilnowały, bo to tak czasami jest, ale jak widzicie, u niego też to pięknie wygląda, spokój. Pierwsze jajeczka, widzicie, tam już leżą fajnie. On troszkę inaczej karmi, od razu jest widać efekt. To jest prosty przykład, co mogę hodowcom powiedzieć. Ja karmię, załóżmy pół na pół, karma dietetyczna, ta dieta specjal i załóżmy tam taka zwykła, jakaś tam pierzyniowa, rozpłodowa i tak dalej.
U niego idzie tylko ta karma i już o jeden dzień jest różnica. U mnie tam są pojedyncze pary, chyba 4 czy 5 par dopiero rzuciły jajeczka, a u niego praktycznie już duża część te jajka rzuciła, nie? I to są też, no to widać jednak przy karmieniu jest ten efekt. No tu widzicie, u Dariusza to też bardzo fajnie wygląda. Bardzo, bardzo fajnie, spokojniutko te gołąbki siedzą. Nie ma najmniejszych problemów. Wszystko wcześniej przygotowane. Dariusz to do nas przyjdzie, może coś powie. Także fajnie to się układa i w gołębniczku rozpłodowym, i tak samo w gołębniku lotowym. Tak jak powiedziałem, to do wszystkich młodych hodowców najważniejszą rzeczą, teraz podstawą minerały. Codziennie świeże.
No, do celi.
Codziennie świeże. Także ten. Nie ma tu jakiegoś tam filozofii. Tu nie można.
Zobaczcie, jaki spokój, chodź.
Naprawdę spokojniutko, milutko, fajnie.
No. Chodź, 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 chodź.
Gołąbki.
Chodź, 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 chodź.
Gołąbki teraz ważna część naszego życia hodowlanego.
Chodź, chodź. Widzicie? Zobacz.
Najważniejsza chyba część w naszej hodowli, bo to te gołąbki i od tego wszystko się zaczyna. Jak tutaj jest jakiś błąd popełniony, to możemy zapomnieć później o jakichkolwiek wynikach. Jeżeli tutaj się ten błąd popełni, to jest, można zapomnieć o wszystkich. Tak jak mówię, do wszystkich hodowców, którzy może czy młodzi hodowcy, pamiętajcie, w tym okresie minerały, jeszcze raz minerały, fajna, dobra karma.
No.
Tu nie ma jakichś, my nie przeprowadzamy żadnej kuracji, żadnych jakichkolwiek kuracji na ślepo, żadnych, no to co ja mówię na ślepo, nie była przeprowadzana żadna kuracja, gołąbki były zaszczepione, odrobaczone.
Ani na ślepo, ani na widno nie ma kuracji.
No żadna kuracja nie została przeprowadzona i widzicie, jak gołąbki wyglądają. Tak naprawdę my też nie kurujemy się na ślepo, gdy jesteśmy zdrowi. I tutaj jak widzicie, jak wygląda gołębniczek, jaki spokój, to będziecie, to sami możecie powiedzieć, czy wyciągnąć wnioski z tego.
No. No do celi, proszę.
Także Darek je tu szkoli, fajnie, to też jest jakaś część tego wszystkiego, żeby był porządek, żeby nie było żadnych niepotrzebnych nieporozumień, tłuczenia jajek.
Do celi. Tak.
My zawsze robimy to, praktycznie te samce już od jesieni dostają te cele, czy załóżmy w okresie zimowym mają czas się przyzwyczaić do tego i to też jest bardzo ważne. To nasza żaróweczka jest.
Tutaj mamy...
Przywitałeś się chociaż z wszystkimi?
Dzień dobry, kłaniam się koledzy. Mamy tutaj, jak się nie mylę, 36 par, 20 par wczoraj zniosło jajka, dzisiaj pewnie będą następne nieść. A myślę, że tak w 3 dni powinno się wszystko zamknąć, także wszystko dobrze poszło. Spokój, widzicie.
Mamy wczoraj tak nawet, bo Sylwestra nie było, ja sam za bardzo nie miałem co robić, nudziłem się, to policzyłem. Mamy tutaj w samym rozpłodzie 21 dzieci naszych asów, plus nasze asy, które już poszły w tym roku do rozpłodu, plus nasze pary stare,
Które te asy spłodziły.
z których asy pochodzą, także poprzeczka idzie w górę.
Tak jest, staramy się.
Będziemy
Nasz 1365, stary dziaduszek nasz dostał celę tutaj teraz niżej w tym sezonie, bo ma samiczkę, która nasza samiczka lotowa, która
kandydatka naprawdę na wielkiego asa Niemiec,
tak jest, została skontuzjowana. No i tak jest, jastrząbiem
ale wyrwała skrzydło. Nasza 263, przepiękna samica.
kurczę, jakie ona jajko niesie normalnie jak kura, to jajko potężne i drobna samiczka.
No
Także no jak widzicie, no pięknie,
nie jest taka drobna.
pięknie, pięknie się to układa. Spokojniutko, milutko. U Dariusza zaraz przyjdziemy też może do rozpłodu. Nic nie wymyślamy, żadnych, mówię, kuracji, żadnych jakichś leczeń. Gołąbki w zimę zostały zaszczepione, odrobaczone i to wszystko. Także hodowcy, my tak uważamy, my tak hodujemy. Ci, którzy robią to inaczej i z tym mają sukces, tak jak już kilka razy mówiłem, czapka z głowy. I tylko pogratulować. My w taki sposób to robimy i ja uważam, że to jest tylko jedyny sposób na jakikolwiek dochowanie się właśnie fajnych gołębi, zdrowych, silnych i my w tym kierunku idziemy. Jak widzicie, jest progres potężny. Nie wiem, nie chcę tam już kłamać czy opowiadać, nie wiem naprawdę, ile mamy już naszych asów lotowych z takiej pierwszej setki Niemiec tutaj w tym rozpłodzie, no ale jest się czym pochwalić, nie mam się czego wstydzić. Także jak widzicie, tutaj nasze asiorki siedzą.
W sumie z 2 lat mamy w pierwszej dwusetce 20 asów Niemiec.
No i te akurat gołąbki teraz zawędrowały tutaj u Dariusza. Nasz czarny, czarny kruk. <laughs> W tym roku spróbujemy trochę sił na dwóch albo trzech gołębnikach, wspólnych gołębnikach. Tutaj i pan Adam jedną drużynę zaoferował, żeby zapłacił za nią. My damy młodej. Też sami zameldowaliśmy na Giewoncie, na Rogowie i na Mazurach. Także no też spróbujemy. Ja tutaj.
Nie, na Mazurach nie.
Tak, ja zameldowałem na Mazurach. Także zobaczymy, jak to będzie. Przyjdziemy teraz krótko może tam do lotowego gołębniczka, jak to wygląda. Podobnie gołąbki siedzą. Tu jeszcze parę naszych późniaczków zostało, tych październikowych, jak one wyglądają. Chodźcie, chodź, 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 chodź. O, to tak wyglądają późne gołąbki z października. Zobaczcie, same samiczki. Zobaczcie, jak te gołąbki wyglądają. Normalnie jedna jest między nimi, tam starsza samiczka, reszta to są te gołębie właśnie z października.
I tak właśnie te gołąbki wyglądają prześlicznie. Spróbujemy jeszcze je może tam lato przeparować i zobaczymy. Tutaj o, na pierwszy rzut oka od razu czarny as. Jak widzicie, niesprzątane, wczoraj mnie nie było. Nie sprzątałem, no dzisiaj jest niedziela, zaraz może troszkę obskrobię. Zobaczcie, też to bardzo fajnie. Już tam pierwsze jajeczka są gdzieniegdzie. Ale jak już mówiłem, jest ta różnica przy karmieniu, jak się troszkę luźniej je karmi, czy lżej, to te samiczki troszkę, ale to na pewno nie gra roli. Są zadbane, dodateczki cały czas. Zobaczcie, świeże minerałki non stop. Codziennie świeżutkie minerały stoją w dużej ilości, no i na karmy są minerały podawane, nie? Także tutaj jest, jak u nas to tak wygląda, że my otwieramy te wszystkie gołębniki, znaczy teraz ten gołębnik, tu jest gołębnik samiczek i to jest non-stop otwarte, te samce jak chcą, to sobie tu odchodzą, bo ci, którzy tam troszkę hodują, to wiedzą, samczyk, jak już samiczka mu zniesie jajka, on nie chce przy niej siedzieć, on nie chce nic robić, on tam ma swoje w głowie, idzie gdzieś tam, to jest tak jak pewnie i u ludzi, jak już się <laughs> straci ten instynkt rozmnażania, wtedy odchodzą na bok, ale widzę już dużo samiczek tak siedzi w gniazdach, wylegują się, znaczy się już będą dzisiaj też duża część na pewno położą w tym roku, tam troszkę mniej zlotowych gołąbków pociągniemy, bo chcemy rozpłód przetestować i zabierzemy te jajeczka, tu przełożymy na, nie ze wszystkich, parę asów tutaj będzie wychowywało swoje, ale jak można zauważyć, naprawdę jest fajnie, spokojnie, widzicie, gołąbki siedzą, nic się nie dzieje. Zaraz herbatkę będę wstawiał, jak umarłemu kadzidło ugotuję gołąbkom i wtedy będziemy dalej tutaj działali. Tam Dariusz już jakieś warzywka widzę skubie, to zaraz coś tam też pewnie i umielimy na jutro. Także to u nas tak to wygląda. No i nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. My tak postępujemy i ja uważam, to jest moja filozofia. Tak będę właśnie robił. Także hodowcy chcieliśmy znowu się pochwalić czymś, troszkę coś powiedzieć. I tam mamy w tym roku znowu chyba, nie wiem, 14 albo 17, już nie wiem, nie chcę skłamać, 14 albo 17 wolnych samiczek i to tak fajnie, bo tam samce idą se tam do tego gołębnika samic i jeszcze się zabawiają pomiędzy. Nie będę, tu gdzieniegdzie widzę znowu są, tam na dole można zobaczyć, tam w tym takim ala boksie jeden samczyk, trzy samice, czwarta siedzi i czeka tam na górze, nie przeszkadza to niczemu. Później pewnie te, które to mają w sobie, przetrą się na lotach i będzie wszystko w porządku. Zostaną te, które mają zostać. Nie nakładamy. Tutaj mamy taką małą złotą parę. Ten gołąb to jest nasz chyba ostatni taki samczyk. To jest w naszym 18 samcu Niemiec i tamten po trzeciej samicy Niemiec i po 20 samcu Niemiec. Taką parę rzuciłem. Takie późne młode chcieliśmy zrobić. Przetestujemy to.
Ona taka dojrzała samiczka, jest ta niebieska samiczka, ten samczyk jest ciemno nakrapiany. Przetestujemy te gołąbki, dam im tam w rogu, zanim tutaj będę znowu czyścił ten gołębnik pod młode, postawiłem im tam miseczkę i ona też powinna dzisiaj, jutro znieść jajeczko. Zabiorę tylko taki mały test i przerzucę pod lotowe i zostaną rozdzielone i już w tym roku praktycznie nie będą parowane, nic nie będzie robione. Tam siedzi z tyłu trzecia samica Niemiec, razem nasz nowy nabytek, też czekamy, ona też powinna dzisiaj, już widzę, jajeczko znieść, siedzi tam. Zobaczymy. Takie, to tylko zabiorę jajeczka i one wrócą zaraz, nie wiem, w przyszłym tygodniu zostaną natychmiast przyniesione do gołębnika znowu rozpłodowego tam, a trzecia samica Niemiec zostanie przeparowana. Sparujemy ją na coś nowego i także, jak mówiłem, będziemy próbowali coś tutaj z niektórych gołąbków, coś na wspólne gołębniczki jakieś dać. Także no, pobawimy się. Będziemy się tam hodowcy, nie wiem, czy to widać, Dariusz tam ostro skubie warzywka. Działa fajnie. Coś tam próbujemy zawsze umielić, podać, żeby ta karma teraz, mówię, oklejona była i na to minerałki i to wszystko. Także hodowcy, znowu chcieliśmy się czymś pochwalić. Życzyć wszystkim hodowcom powodzenia. Teraz bardzo ważny okres, <laughs> zaczniemy puszczać. Mówię, no oglądam te filmiki też w sieci, jest katastrofa, u nas to samo, katastrofa. Co chwilę tu przyjeżdżamy, to <laughs> nie chcę kłamać, ale no mówię, siedzi sobie albo na krześle, albo na stole. Ostatnio przyjeżdżamy, a na krześle na oparciu siedzi sobie samczyk jastrzębia i tam do woliery stuka do tych późnych samiczek. No katastrofa jest, no. I wszystko jak patrzę w niebo, non stop sokołów wędrownych, jastrzębi. Masa, masa, jeszcze raz masa. I to, co gdzie bym nie oglądał jakichkolwiek filmów, to no to hodowcy są zdruzgotani i no zobaczymy. Czekamy, będę się, zamelduję się, jak będę szczery, powiem wam, jak te loty, pierwsze puszczenia, obloty wyglądały u nas. Także zobaczymy. Tu jeszcze raz Dariusz, pozdrawiamy was wszystkich serdecznie i życzymy powodzonka do następnego razu, hodowcy. Cześć.